Kolejny kulturalny rozkład jazdy na portalu wlc.pl. Bardzo mnie cieszy, bo po 3 latach po raz pierwszy dociera do mnie ekipa z fajnego festiwalu, o którym sobie dzisiaj porozmawiamy.
Bardzo nam miło, że możemy tu być.
Ekipa RockOKOP. Słuchajcie, trzecia edycja przed nami. Może zacznijmy od początku, jak to mówi klasyk. Proszę się przedstawić po kolei, jak w teleturnieju Karola Strasburgera.
Mariusz Kurczewski, Andrzej.
Będzie was słychać, nie trzeba się tutaj przybliżać.
Mariusz Cymerman.
Piotr Kowalski.
No, pan korespondent tutaj
Tak, no, mówimy na siebie ogólnie ekipa RockOKOP, bo działamy jako stowarzyszenie, ale też nie wszyscy jesteśmy w stowarzyszeniu, ale mnóstwo ludzi nam pomaga i uważamy, że wszyscy, co nam pomagają, to są po prostu w
wymiany tematów. Mhm.
Po prostu tworzą festiwal, nie?
tej ekipie. No.
Widać różnych przedsiębiorców, widać różne podmioty, które was wspierają, jeżeli tak można tak to ująć gdzieś w tle.
No. No tak.
Co jakiś czas wrzucacie zdjęcia, że tutaj dołącza ta osoba, ten, ktoś, tamten.
Na tym to polega, że my jakoś tak staramy się spajać to środowisko, że w sumie gdzieś tam idziemy, z kimś rozmawiamy, a że żyjemy w małym środowisku, to wszyscy się znamy, gdzieś tam ktoś jest rodziną, gdzieś ktoś tam z kimś chodził do szkoły i na tym to polega, że ta praca jest taka dużo milsza i dużo prostsza przez to, że dlatego udało nam się to zrobić w miesiąc.
Mhm.
Za pierwszym razem.
No właśnie, to jest szok.
Tak.
Ja pamiętam, bo to było przed pandemią, prawda? Chyba pierwsza edycja była dobrze, właśnie 2019 rok, wydaje mi się, że o tym usłyszałem.
Tak, przed pandemią, no.
Jedna z kapel właśnie, którą kojarzyłem i gdzieś tam grali i opowiedzieli o takim wydarzeniu. Mówię, wow, w miesiąc załatwić jakby wszelkie formalności.
To była Qualia na pewno, tak?
Ładnie, tak.
Wszystko się zgadza, fajnie, że to powiedzieliście, bo <laughs> ekipa...
Czasami potrafimy człowieka uratować.
Tak, nie, no oczywiście, że Qualia, bo chociażby dlatego, że no, Andrzej z ekipą też byli dwukrotnie gośćmi naszego programu, więc mieli okazję trochę opowiedzieć.
No, no. Tak, tak. Trochę się tych filmów na pewno trafiło od tej emisji 3 lata temu, także możemy tutaj...
O, oczywiście, że tak, tym bardziej, że no, ten 2020 rok był taki łamany, bo jednak w jakiś sposób no, ciężko powiedzieć, że coś ciekawego się działo, bo była pandemia i wyhamowała, tak, różne rzeczy.
No pandemia położyła wszystko.
I Qualia wtedy rzeczywiście była zaraz po tym festiwalu gośćmi programu Kulturalny Rozkład Jazdy. Później zresztą też, natomiast to oni tak barwnie opowiadali o tym. Także gdzieś zarazili.
Tak właśnie jesteśmy im wdzięczni, że tak miło nas opowiadali, bo to się rzadko zdarza, żeby ktoś był taki właśnie miły i tak miło mówił, tak.
Myślę, że im się bardzo podobało, po prostu mieli też swoje powody, <laughs> jak pamiętamy.
Ale to wszyscy tak raczej pozytywnie oceniają, bo tak jak rozmawia się z zespołami na festiwalu,
No tak, wybierali nas festiwal.
Mhm.
jakie mieli odczucia, Wobec, ja przynajmniej po drugiej, mogę powiedzieć, po drugiej edycji festiwalu, tak już jak opuszczali, często miałem z nimi kontakt, mówili, że naprawdę było warto tu przyjechać, ludzie ściągali z całej Polski, z daleka naprawdę przyjeżdżali, nie?
Tak, tak.
I mówili, że jest wow.
Powiedzmy jeszcze, właśnie, bo opowiadamy o festiwalu, opowiedzmy jeszcze o miejscu, w którym to ma co roku z tą jedną przerwą, gdzie to się odbywa wszystko, tak? Bo jesteśmy akurat we Włocławku, ale to ma mniejsze znaczenie, ponieważ festiwal jest na tyle szeroki, gdzie w Skępem też
Nie wiem.
Znaczy, nasza miejscowość słynie z jednej rzeczy.
się festiwal dzieje.
Z klasztoru.
Ciekawe z czego, bo ja znam, no właśnie, <laughs> pytanie, co wymienicie.
Z klasztoru, więc no to jest takie miejsce, które jest znane w całej Polsce z tego, że właśnie tu są pielgrzymki do klasztoru.
Ja jeszcze kojarzę ze znanej sali weselnej, na której miałem okazję się kiedyś bawić.
A no to też jest możliwe, no tak, tak, tak.
To też jest jednym pewnie ze sponsorów.
Ale kiedyś do Skępego zjeżdżali ludzie z całej Polski z takiego powodu, że mieliśmy piękne okoliczności przyrody.
Mhm. No ja byłem tam na pielgrzymce też, to prawda.
Mieliśmy, no, ale no my mamy te jeziora.
Znaczy tam były ośrodki, po prostu ośrodki wypoczynkowe nad jeziorem, nie?
Mhm.
Miały zakłady z całej Polski, tam była poczta, była Łódź, konwektor, nie?
Duży celuloza włocławska miała
Celuloza.
No tak.
ośrodek, tak.
Mhm.
I tam właśnie na duże jezioro to dużo ludzi przyjeżdżało, nie?
Skąd w ogóle się wzięła nazwa tego
Zacznijmy.
To jest tak, to jest geneza jest bardzo
festiwalu? Może no właśnie, zadam sobie
Może
ważna.
sam pytanie.
powiedzmy o tym, bo ja nie ukrywam, że to chciałem zadać na końcu, jak będziemy zapowiadać ten festiwal, ale wydaje mi się, że warto też o tym wspomnieć, bo się nawiązuje tak do tego wszystkiego, to tak czy siak siłą rzeczy musimy o tym powiedzieć też, tak?
Dobra. <laughs> No. A. No bo to już jak się nawiązuje w tym, co mówimy po prostu. No. No więc a propos tego, z czego Skępe było znane, no to właśnie z tych ośrodków wypoczynkowych, ale skoro ci ludzie się już zjechali, no to wiadomo, w dzień się kąpali, a wieczorem musieli gdzieś się pobawić.
Mhm.
Więc było takie miejsce, które się nazywało Okop.
Prawda.
Na przesmyku pomiędzy dwoma jeziorami, jeziorem...
Ale powiedz jeszcze o Okopie, jako to jest, że to jest średniowieczne tak naprawdę miejsce, tam jakieś wykopaliska.
Ale teraz zapomnę, co ja mówiłem po prostu, nie?
<laughs> No.
No to...
Stąd to się wzięło, także geneza to jest.
Ja już lecę do tyłu, tutaj kolega wróci do średniowiecza.
I w tym miejscu właśnie kontynuuj,
Dobra, dobra. I w tym miejscu zapomniałem, o czym mówiłem. Dobra.
że na Okopie się
<laughs> Tak, na
Ale to
wszyscy kiedyś
okopie.
jeszcze ja namieszam bardziej, bo to Okop jako Okop to nie był taki znany, tylko były znane dechy na Okopie.
spotykali. Dokładnie, ale one były na
No tak, decha, ale...
Tam był ogromny pomost na jeziorze dużym i tam były dyskoteki, zabawy i bar.
Okopie?
No i tam cała ludność właśnie się bawiła, nie?
Powiedzcie szczerze, czy przez te 3 lata, bo w tym roku będą 3 lata, odkąd działacie z tym festiwalem, czy zdarzyło się w ogóle wśród mieszkańców, czy w ogóle tam lokalsów w Skępem jakiś rodzaj hejtu na te wydarzenie, że komuś się to nie podoba,
Nie, nie, nie,
Nie, nie.
przestańcie się wygłupiać, coś w tym stylu.
raczej...
Przy sposobie chłopaków, usposobieniu ich skromności i czymś takim, bo ja dołączyłem, tak, ale dołączyłem do was bardziej w tym roku, tak,
Ale też jesteś chłopakiem. Piotrek, no ale no, jako trzeci brat.
Że po prostu troszeczkę później, tak?
tak. Co mnie urzekło, nie?
Okej.
Oni są tacy skromni, Naturalni i no nie wiem, no nie może to się po prostu komuś nie podobać.
No ale widzisz, swój znajdzie swego zawsze, Piotrek.
Oni...
No to jest
No nie,
A to tak jest, to rzeczywiście tak jest.
tak, no, no.
no bardzo, bardzo magnetyczne środowisko tutaj się stworzyło.
To wstawmy sobie. Jeżeli nie widać dobrze koszulek moich gości, to w takim razie czas rozwinąć tutaj nutkę tajemnicy. My sobie oczywiście zrobimy jeszcze zdjęcie.
Ona jest jeszcze ciepła.
Czuć, aż parzę.
<laughs>
Tyłu koszulki w ogóle nie widać, ponieważ panowie są oparci, więc zobaczmy tutaj.
O, no.
Trzeci Festiwal Muzyki Rockowej. Przypominamy, że będzie to 15-16 lipca Skępe 2022. Co trzeba zrobić, żeby przyjechać?
No.
Chyba trzeba odnaleźć na mapie Skępę, jeżeli ktoś jakimś cudem nie wie.
Trzeba znaleźć Skępę na mapie. No myślę, że we Włocławku chyba większość ludzi wie, gdzie jest Skępe.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że tak.
No to muszą przyjechać, wziąć ze sobą namiot. Jeśli są ludźmi, którzy nie lubią spać w namiocie, no to mogą skorzystać z naszej szerokiej bazy noclegowej gdzieś tam w hotelach.
Mhm.
Pobawić się. Wieczorem mogą zostać odtransportowani do hotelu, bo będziemy mieli busa z urzędu gminy, który będzie odwoził ludzi do centrum.
Czyli tutaj macie jeszcze też
Także jeździ
Więc
Logistyka jest zapewniona.
Skępę, plaża jeździ
macie za sobą też samorząd. To już jest szacun.
Tak, tak. Mamy za sobą samorząd, tak, i mamy też ze sobą Urząd Marszałkowski, także każdy nas wspiera jak może.
Mhm.
Wieść o festiwalu coraz szerzej się niesie i tak czujemy, że ta pomoc jest coraz większa i że no, my coś próbujemy zrobić dla lokalnej społeczności, a oni też dla nas coś chcą zrobić,
Prawda.
No, z roku na rok będzie coraz większy ten festiwal, no
więc to jest...
Mhm.
tak się zapowiada przynajmniej.
Znaczy, niech tak będzie, bo ja nie ukrywam, że mam cichą nadzieję dotrzeć na niego, bo nie udało mi się wtedy właśnie, jak był początek.
Zapraszamy. No, właśnie na zachętę, kurde, ten, koszulka, jak w
<coughs>
Haczyk.
misiu.
Dostałeś haczyk.
To może tak, może, bo ja tutaj też jakby nie <laughs> będę za bardzo udawał.
Dyplom na zachętę. No.
Ten rozmiar jest troszeczkę przymały, więc ja tutaj w związku z tym, że jesteśmy no nie na żywo, ale gdzieś tam na wizji, Państwo będziecie oglądać ten program, więc ja poproszę o domówienie takiej koszulki większej dla mnie, a tą zrobimy sobie konkurs na Facebooku i na naszym Instagramie.
Domówimy.
Jeżeli ktoś będzie chciał dotrzeć na ten festiwal, wymyślimy jakiś wierszyk, może o RockOKOPie, żeby jakoś to zareklamować.
O, świetny pomysł.
I najciekawszy, żeby nie było, że wybiera prowadzący, wybierze organizator festiwalu, czy też ich troje, taki troszeczkę inny zespół niż ten skojarzący z Michałem Wiśniewskim na co dzień.
No, dokładnie.
<laughs> Także od razu jest informacja, natomiast do festiwalu jeszcze jest trochę czasu, więc możecie wytężyć swoje umysły i wysyłać na redakcję lub też w komentarzu pod postem, który zobaczycie. Okej.
Ile macie już zgłoszonych zespołów na tę edycję?
Znaczy tak, zespoły my mamy już wybrane.
Już są wybrane, okej.
Zgłosiło się 70 zespołów.
70 zespołów się zgłosiło.
70 zespołów
Mhm.
Z czego 12 musieliśmy wybrać, nie? Tylko, nie?
w tym roku.
Kto wam pomagał wybierać? Przepraszam, że jeszcze tylko dopytam o to.
No mamy tą swoją ekipę takich zaufanych
Cała grupa.
Aha.
ludzi i staramy się to wszystko robić online w epoce koronawirusa i jakichś takich możliwości.
Nie no, raz się spotkaliśmy tak, że wiesz, po prostu już na sam koniec, nie?
Ale nie, chodzi mi, tak, tylko chodzi mi o to, że nie robiliśmy takiego typowego castingu na zespoły, które po prostu kosztuje, które trzeba gdzieś tam zespoły ściągać.
No tak, wszyscy muszą się zjechać, wtedy salę mieć, prawda?
70 zespołów zapłaci gdzieś za coś, a potem pojadą do domu z niczym i nikt im kasy za to nie odda.
Mhm.
Więc no, teraz są takie możliwości w sieci, że praktycznie możemy wszystko ocenić, bo widzimy koncerty, widzimy teledyski, no to są inne czasy niż kiedyś. Kiedyś się wysyłało na kasecie, coś nagrywało się gdzieś tam w garażu, wysyłało się i gdzieś tam ktoś to oceniał.
No tak. I czekało cierpliwie lub nie.
Na gitariadę do na przykład do Aleksandrowa, nie?
A dziś już, tak, już profesjonalne materiały mają, no 80% zespołów ma świetne teledyski w sieci, no
<laughs>
Tym bardziej ciężko było wybrać, rozumiem, tak?
wszystko możemy ocenić na podstawie, no.
No ciężko było, ciężko.
Tak, ciężko.
Była różnorodność i było naprawdę wysoki poziom.
Mhm.
No właśnie,
Dlatego mówię, to nasza ekipa tak, no jest to tam kilkanaście osób, można powiedzieć, teraz się zbierało i że któregoś wieczoru żeśmy usiedli, telewizor i wiesz, i była debata, kogo wybrać, kurde, no to nie było tak, że wiesz.
to znaczy to nie było tak, że to był jeden wieczór, bo to było zbyt dużo zespołów, żeby tylko, bo to już wcześniej jak zespoły nadsyłały, to mamy swoją grupę i
Mhm.
No każdy słuchał sobie, nie,
No tak by wam,
przesłuchiwaliśmy to na
tam.
zabrakłoby wam doby, jakby to wszystko tam nagle wszystko jeszcze przedyskutować i przesłuchać, tak?
bieżąco. Nie da się, bo no zabrakłoby, dokładnie, zabrakłoby, bo nie wystarczy jednego zespołu przesłuchać jednego utworu, tylko musimy trzy zespoły, trzy utwory przesłuchać.
Jasne. Czyli 12 zespołów, a czy, bo przyznam się, teraz zapytam o to, bo tego nie wiem, czy wy już powiedzieliście, kto to będzie z tej dwunastki, czy wy to ogłosicie dopiero za jakiś czas?
No. Tak, nie, my już to ogłosiliśmy.
Ogłoszone jest, okej.
Ogłosiliśmy, jakie zespoły będą.
Mhm.
No, mam tutaj ściągawkę, ale chyba nie będę tego wszystkiego czytał, bo to jest zbyt dużo.
Nie, to odeślemy do wydarzenia i gdzieś tam na Facebooku pewnie.
Mogę tylko powiedzieć, że zespoły z Łodzi, z Warszawy, z Trójmiasta, gdzieś z
Mhm.
Polewką.
Ełku, z Rybnika, z Cieszyna, z Krakowa, no także no, zagra u nas zespół Ang jako gwiazda festiwalu w sobotę.
Z Rybnika! O, proszę bardzo, czyli tutaj z całej Polski. Mhm.
Na koniec całego wydarzenia. Nie wiem, czy nie wszyscy znają zespół Ang. Ja na przykład bardzo dobrze znam, bo byłem na pierwszym przystanku Woodstock i wtedy poznałem ten zespół. Oni wtedy jak gdyby zaczęli zdobywać sławę. To jest taki jak gdyby rock progresywny z elementami metalu w tle ze skrzypcami.
Mhm.
No i to zapada w pamięć naprawdę. No i w tym roku tak stwierdziliśmy, że oni u nas zagrają, że to będzie fajna, fajna zmiana, no, jeśli chodzi o gwiazdę i o pokazanie czegoś innego.
To, To już jest dobra reklama na tego, żeby zwrócić uwagę na wasz festiwal, bo myślę, że też nie jest to proste, żeby zaprosić rozpoznawalny zespół, no, bądź co bądź, tak?
No, to nie jest tania rzecz, nie?
Tak, no właśnie, bo to jest jakby to się wiąże z różnymi rzeczami. Ja chciałbym was jeszcze dopytać o jedną rzecz, bo o samorządzie wspomnieliśmy ogólnie o społeczności lokalnej, która pomaga, ale tak, żebyśmy mieli też kogoś wymienić, to może też jest najlepszy moment, żeby ktoś się nie poczuł po macoszemu potraktowany.
Słuchaj, w tamtym roku bardzo fajną rzecz nam zrobił Wojtek Przybyszewski.
Wojtek Przybysz.
Przybysz, przepraszam, z Torunia i on prowadzi Stowarzyszenie dla Dzieci Wędka.
Mhm.
Przywiózł zamki dmuchane, namioty, takie wiesz, rzeczy, z dziećmi przyjechał z Torunia. On się opiekuje po prostu dziećmi z ulicy, nie?
Mhm.
Tam każdy do niego może przyjść i znajdzie pomoc, znajdzie zajęcia, prowadzi zajęcia, różne takie rzeczy, nie?
Mhm.
Super organizacja, super człowiek. W tamtym roku przyjechał, w tym roku też będzie, już się zapowiedział, nie? Także no, jest coś jeszcze, atrakcja taka poza, wiesz, graniem, jest atrakcja dla dzieci, nie? Także mogą całe rodziny wbijać do nas z dziećmi i jest zapewnione takie zaplecze, że się będą bawić, nie?
Tak, czyli jakiś dodatkowy walor. Mhm.
Po prostu.
No ale no, jeśli chodzi właśnie o, bo to tak bo pytałeś o tych włodarzy naszych bardziej, myślę, że to właśnie, no to na pewno no, co roku współpracujemy z Urzędem Marszałkowskim i co roku nas wspierają.
Tak. Mhm.
Jakieś, no nie chcę mówić tam, jakie to są kwoty i na co, w każdym bądź razie na pewno zawsze możemy na nich pomoc liczyć.
Nie, bo to jakby nie jest ważne.
Na pewno na pana burmistrza naszego Piotra Wojciechowskiego, który co roku nam tutaj całe zaplecze organizuje praktycznie z agregatu.
Począwszy od agregatu, kończywszy na tojtojkach,
No, tak, no a w tym roku
Mhm.
transport.
dołączył się do nas i patronatem jeszcze obejmie to pan starosta Lipna.
Krzysztof Baranowski.
Tak, pan Krzysztof Baranowski, także za co też bardzo jesteśmy mu wdzięczni, bo naprawdę no,
Tak.
Ale możecie mnie za chwilę poprawić, ale mam wrażenie, że nie tylko mieszkańcy Skępego wam pomagają, bo też widziałem inne podmioty chyba w innych pobliskich miejscowościach, które się chciały w to włączyć, prawda?
zasilił nasz budżet dużo, tak?
Sponsorzy się wszyscy
Na przykład z
Ogólnie...
dodali.
Czernikowa, nie? Z Czernikowa była fundacja Derbatajn.
Mhm.
No i tam mieliśmy taką przygodę z nimi, po prostu graliśmy dla nich koncert charytatywny dla Werby. I oni nagłośnili bardzo dobrze ten koncert, nie? I okazało się, że oni mają taki po prostu w urzędzie gminy taki dobry sprzęt. No i
No,
Proszę bardzo.
2 lata z rzędu nam chłopaki z Czernikowa właśnie nagłaśniali, kurde, koncert nasz, nie?
od tego to się zaczęło w sumie, tak, no. Za to też bardzo im dziękujemy, może nas usłyszą i dziękujemy panu wójtowi za to, że nam to udostępnił.
No żeby nie oni, na pewno by się to nie odbyło, nie?
No ale no tutaj, no jeśli chodzi też właśnie o to, jak my tutaj jesteśmy finansowani, że tak powiem, w cudzysłowie, no to też wiadomo, Lipno też nas wspiera.
Mhm.
My tutaj mamy też znajomych, rodzina, to nie jest tak, że my jesteśmy ze Skępego takim hermetycznym środowiskiem, chociaż kiedyś tak było, że jak się wjeżdżało ze Skępego do Lipna, to był ładny napis na dworcu, którego
No właśnie widziałem też, dlatego... Czym...
No tak, witamy.
teraz nie będę cytował, bo witamy kolegów ze Skępego.
<laughs>
Ale no przyjaźnimy się tu.
Czyli...
Zresztą no, najlepszym przykładem jest Piotrek, który jest człowiekiem z Lipna teraz, tak mieszka w Lipnie, no i
Ja mieszkam, tak.
Czyli rozumiem, że cały gdzieś tam też powiat lipnowski, pobliskie miejscowości też
No, przedsiębiorcy też tam, tak.
No bo nas wspierają,
Też nas
zechciały pomóc,
nie?
wspierają, no.
wspierają.
No przykładowo Marcin Kawczyński, Puk Lipno przykładowo, jego warto wymienić, bo nas, no, pomógł nam w tamtym roku bardzo, nie?
Słuchajcie, no to tym bardziej... Mhm.
Poza tym co? Będzie scena, będą pola reklamowe, firmy będą mogły się reklamować tam na tym polu, nie?
Tak, czyli od razu gdzieś tam można się wystawić.
Także
Super.
Tak.
będą mogły się wystawić firmy, nie?
No będzie zaplecze jakieś, wiadomo, gastronomiczne. No mamy duże, fajne pole przy jeziorze. Ktoś się bawi, zmęczy się i może iść się wykąpać także.
Że będzie scena, będzie przed sceną miejsce, będzie miejsce na pole biwakowe, toalety, bar, kuchnia polowa, no także takie, no, opieka medyczna wiadomo, nie? Straż, policja.
Złote deski klozetowe.
<laughs>
<laughs>
Jeżeli ktoś ma bujną wyobraźnię, to to wszystko teraz widzi, jak to będzie wyglądać w połowie lipca. A powiedzcie mi, na ile to było wasze jakieś marzenie z dzieciństwa, żeby powołać taki festiwal do życia? Czy to w ogóle tak było, czy to się zrodziło nieco później?
To chyba...
Bo często jest tak, że jakieś różne festiwale no się śledziło, no nie mówię też o Woodstocku czy Glastonbury, jakichś wielkich molochach, tak? Ale tych lokalnych, tych w Polsce, no ich dosyć sporo, tak?
To znaczy, ja mogę powiedzieć po sobie, bo każdy z nas może gdzieś tam myślał.
Pewnie jakiś indywidualnie odpowie.
Ja kiedyś, no to może to nie było w jakichś granicach marzeń nawet, bo my nie marzyliśmy o tym, tylko tak tęskniliśmy za czymś, żeby coś tu się działo, bo jeździliśmy na Gitariadę, jeździliśmy gdzieś tam do Jarocina, jeździliśmy gdzieś tam na te Poland Rocki i tak dalej.
Mhm.
I to wszystko było jakoś tak daleko, no tutaj stwierdziliśmy, że nic się takiego nie dzieje. I w sumie no, było ciągłe narzekanie, czemu tu się nic nie dzieje, ale przecież to wystarczy tylko pomyśleć, wziąć paru ludzi w pewnym wieku, już ma się taką jakąś taką siłę, żeby i nie wiem, jakieś znajomości tutaj gdzieś tam ludzi, którzy mają
Zrobić. Mhm.
No to było
jakieś zasoby, które można wykorzystać po prostu. Nie? No.
pomyślane przy którymś tam posiedzeniu przy piwku, dlaczego by nie zrobić koncertu, nie? No i pierwsze co, no to było zapytanie do zespołu, czy przyjadą, nie? No to po ilu tam, po jednym dniu ile kapel się zgłosiło?
Ja nawet w ogóle nie pamiętam, no, że jak to w ogóle, próbowałem ostatnio sobie przypomnieć, jak to się w ogóle stało, że to w miesiąc nam się udało, nie?
No chyba po jednym dniu zgłosiło się od razu 12 kapel, że chcą
Z plakatami, no.
Mhm.
zagrać. No dobra, chcą zagrać, możemy coś zrobić, no ale skąd sprzęt teraz, nagłośnienie, nie?
Tak, to jest infrastruktura potrzebna.
No to idziemy po nitce do kłębka, czyli Werba Time nam nagłaśniała, idziemy, pytamy się, czy nam nagłośnią koncert.
Mhm.
Nagłośnią, dobra, no to jedziemy dalej. Znowu kop w dupę i wiesz, energia do urzędu gminy, nie? Ja jestem pracownikiem urzędu gminy, no to wiesz, do burmistrza poszłem, spytałem się o agregat, czy dostępny agregat, czy tu.
Było ci prościej zapukać od razu.
I tak wiesz, cały czas na takim kopie, kurde, nie? Także
No, za pierwszym razem nie było łatwo, jak też po ludziach chodziliśmy, bo tak ludzie nie wiedzieli, czy nam zaufać. Co my jesteśmy, kim jesteśmy w ogóle, wchodzimy i pytamy się, czy ktoś nam da parę złotych, żeby festiwal.
Mhm. Tak. Wspomoże, tak? Czy tam tak, jasne.
No teraz to już wiedzą, dzwonią do nas, piszą, słuchajcie, kiedy robicie, bo przyjdźcie, pamiętacie, że ja chcę was wesprzeć, no przyjdźcie po prostu, nie? Więc to tak trochę jakoś inaczej to działa.
Zmieniło się trochę przez te 3 lata teraz.
No zmieniło się, no zmieniło się.
troszkę tak.
Czyli
To jesteśmy, no, jesteśmy z siebie, jesteśmy z siebie, no, jesteśmy z siebie dumni, że Że ludzie nam zaufali, no, że to nie jest tak, że my zepsuliśmy to, co
Poszło dużo szerzej, wszystko naprawdę tak.
No, widząc komentarze i gdzieś czytając pewne opinie, czy zasięgając języka tam, gdzie tu i tam, i widząc no, przede wszystkim trwałość tego festiwalu, bo czasami jest tak, że jak coś nie wypala, no to po pierwszym czy po drugim razie się kończy historia, wy nawet przetrwaliście czasy pandemii, tak?
zaczęliśmy robić.
Także to też jest jakiś plus.
No ten rok 2020 był, odwołaliśmy festiwal.
No, 20 był ciężki. No właśnie.
Odwołaliśmy.
Ale w tamtym roku znowu mieliśmy potop nad jeziorem. A ludzie się i tak bawili, nie?
Tak, dokładnie. Można było, tak.
Także
Można było dojechać na wydarzenie, ale pod warunkiem, że miało się własną motorówkę.
Aha, no.
W pewnym momencie była taka
droga była w takim...
Nie, żartuję, dojechali ludzie,
ulewa.
Może taki żartobliwy temat właśnie.
dojechali, było dobrze.
Droga była w takim stanie dojazdowa, że jak gość się dopchał do nas smartem, to straż mu brawo biła, nie?
Mhm. <laughs>
Nie, to było... Mariusz wyszedł na scenę i słuchajcie, w pewnym momencie lało, wszyscy w kaloszach, w deszczówkach.
Ej, ale wy to jakąś antyreklamę teraz robicie.
Nie, ale było, ale klimat był niesamowity.
W ogóle było słońce i było, wszyscy opaleni wrócili i było fajnie.
No. Nie, ten dzień też miał swoje uroki, ponieważ Mariusz mówi tak, słuchajcie, nikt do nas nie przyjedzie, nikt od nas już nie wyjedzie. Bawimy się sami, nie? <laughs> I rzeczywiście wtedy taki luz, taki stres odszedł, nie?
No.
Tak, no.
Tak. Ale sobota była już fajna, gorąca.
Chłopaki, była ekipa, słuchajcie, pojawiły się samochody 4x4, wypychali, wyciągali, atrakcja niesamowita.
A, no to jakaś dodatkowa atrakcja była, prawda?
No.
Czy w tym roku jakoś wyjątkowo zamawiacie pogodę po prostu na 15 i 16?
Przenieśliśmy to na lipiec, bo z uwagi na to, że trochę jest więcej dni bez deszczu w lipcu, więc przenieśliśmy to na lipiec.
Czy od razu lipiec, no właśnie.
Więc trochę...
Jesteście zapobiegliwi.
Tak, mamy konflikt z festiwalem w Jarocinie, bo jest w tym samym czasie, więc mamy nadzieję,
No, jeszcze trochę.
Myślę, że oni mają też dobre znajomości w pogodzie, także.
że...
Myślę, że jeszcze trochę i będzie to wielka konkurencja z kempem dla Jarocina.
No trochę tak mówią o nas, że jesteśmy takim starym Jarocinem, że to tak trochę wszystko wygląda, my wszyscy jesteśmy
<laughs>
Ja mam w marzeniach tak, żeby było tak, jak kiedyś Brodnica była 3 dni, nie?
na luzie, no.
Może się kiedyś uda.
O, to były czasy. No to teraz, no miałem okazję być kiedyś.
Nie wiem, czy jeździłeś do Brodnicy w tamtych czasach?
No chyba dobre wspomnienia jakieś są.
Bardzo dobre. Czy ja w sumie to rzadko kiedy mam złe z takich rzeczy, bo jednak jedzie się i z takim nastawieniem, gdzie no, chce się fajnie spędzić czas, no umówmy się, tak.
No.
Nikt za karę na festiwal nie jedzie i również nikt za karę na RockOKOP nie. Myślę, że nie jedzie i nie wyruszy. Szczególnie zapraszamy tych, prowadzący jest też w tym gronie, który będzie chciał po raz pierwszy pojawić się w Skępem.
No, zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy.
Nie w historii w mieście, ale na festiwalu. Telefony się rozrywają, kolejne zespoły dzwonią, ale już jest niestety 12 wspaniałych wybrana.
Boże, co ty, Jesus.
Fantastycznie ich troje, nie mylić, tak jak wspomniałem, z zespołem z Łodzi, była gościem Kulturalnego Rozkładu Jazdy.
Przepraszam.
Słuchajcie, co chcecie powiedzieć na sam koniec naszej rozmowy?
No.
Oprócz tego, że zapraszamy na festiwal w lipcu.
To nie wiem. <laughs>
<laughs>
Nie no, będzie fajnie na pewno.
Przyjedźcie raz, poczujcie ten klimat, nie?
Będzie scena, będzie świetna zabawa. Jak raz do nas przyjedziecie, to na pewno za rok też wrócicie do nas. No tyle możemy powiedzieć.
Murowany.
To jest dobra zachęta.
My damy od siebie wszystko, żeby to się dalej toczyło jakoś. No liczymy też, że zdrowie nam na to pozwoli i żadna epidemia się znowu nie przydarzy.
I przypominamy o konkursie.
Koncert odbywa się w pięknym miejscu, jest plaża, jest jezioro, nie?
Tak.
Co prawda odradzamy kąpiele, żeby się tam nikt nie utopił, nie? Ale same widoki na przykład po koncercie na przykład rano budzisz się i masz piękny wschód słońca.
Nie, nie odradzamy kąpieli, kąpcie się, tam będzie WOP przecież, no nie. No nie, to się.
Poza tym jeszcze rano muzyka nad jeziorem, jak się niesie, mgiełka,
No to rzeczywiście jak w Jarocinie.
No.
no walnie
O, to już...
Pięknie po prostu.
perkusja, to serce wyrywa.
Patrzcie. <laughs> Proszę Państwa, przypominamy o konkursie. Jeżeli chcecie taką koszuleczkę, rozumiem, że jeżeli by była jakaś większa liczba potrzebna, to jeszcze jest możliwość takiej koszulkę sobie zorganizować.
No oczywiście, no.
Ja też będę sobie organizował większy rozmiar. Natomiast w rozmiarze L mamy do dyspozycji koszulkę konkursową. Cały post oczywiście wrzucimy pod wywiadem, który ukaże się za 2 tygodnie, 27, nie, przepraszam, 3 czerwca będzie emisja naszej rozmowy, a już dziś możecie się zastanawiać, bo za chwilę post pójdzie zapowiadający naszą rozmowę. Co by tutaj wymyśleć, żeby taką koszulkę otrzymać? To jest, przepraszam, tak patrzę, to jest jakiś
To jest koziołek.
No właśnie, powiedzieliśmy jeszcze o koźle.
koziołek. No to jest najlepszy moment na to w takim razie.
Matko święta po prostu, nie no.
To jest kozioł.
Czym jest kozioł w ogóle?
Czym jest kozioł?
Czym są skępiacy w ogóle? Kim my jesteśmy?
Kim wy jesteście?
My jesteśmy kozłami.
Skąd przybywacie?
Jesteśmy kozłami.
Koźlarze.
Mówią nas, że jesteśmy kozłami. To jest takie nie...
Na rynku z Kępem stoi duży, piękny kozioł.
No.
Rzeźba, tak, fontanna, zawsze centrum.
Ładne nawiązanie.
Tak, i to jest taka figura, to jest fontanna, na której chyba wszyscy z nas siedzieli kiedyś tam.
Mhm.
<laughs> Gdzieś tam podobno ktoś ma nawet narządy koziołka, które też mu kiedyś zginęły. W każdym bądź razie no my jesteśmy znani z tego, że jesteśmy kozłami, tak? I to jest taki nieformalny herb Skępego.
Tak. No to jako nawiązanie właśnie do koziołka i jeszcze nazwa Okop, RockOKOP właśnie kozioł okop też, nie?
Skępe ma jakiś herb, ale... No więc... No, także...
Co prawda
I tak powstał Chocapic, proszę Państwa.
To jest!
<laughs> Jeżeli będziecie mieć jeszcze jakieś pytania, jeżeli chodzi o genezę kozła, to tutaj będziemy dowiadywać się już
O, możemy godzinami o tym mówić.
u organizatorów festiwalu, którym bardzo serdecznie dziękuję za przybycie do naszego studia na portalu wlc.pl. I to jest dobry moment na to, żeby powiedzieć, że po twórcach festiwalu kolejnymi gośćmi programu będzie Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz.
Czyli jesteście w doborowym towarzystwie, a w kolejnym, tuż po tym duecie, będzie Krzysztof Skiba, który zawita do Brześcia Kujawskiego 3 czerwca ze swoim stand-upem, na który serdecznie zapraszamy, ponieważ mamy patronat medialny.
No dobra. No proszę.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jeszcze raz od lewej strony gośćmi programu byli
Dziękujemy.
Anselm.
<laughs>
Cymek.
Piotrek.
Ha.
i prowadzący Kacper Gładkowski.
<laughs>
Serdecznie zapraszam na kolejne odcinki i na kolejne produkcje portalu wlc.pl.